I want to just let it go. How I feel, what I see. I want to be like alive on stage.
I think the hardest thing is perhaps the first day, and you go into the studio and you're confronted by perhaps 50 dancers, and you have to have the ability to impress them that they then feel, hey, this guy knows what he's talking about. It's going to be fun and it's going to be interesting working with him. He's going to take us further along our path of development. So that's a little bit scary sometimes.
Jesteśmy coraz bardziej otwarci na operę jako teatr, operę jako teatr współczesny, operę jako miejsce, w którym można oddać się refleksji.
One must understand that music has a different way of communicating than the spoken word.
Przede wszystkim to ma być spa dla duszy. Dostajemy moment impresji, a nie nieustającej ekspresji.
W operze wszystkie sfery się przenikają. Śpiewacy czy tancerze nie istnieją bez muzyki. Muzyka nie istnieje bez tancerzy, bez śpiewaków. To są naczynia połączone, które łączą się właśnie przy tej ostatniej fazie pracy przed przygotowaniem do premiery. Jesteśmy jednym żywym organizmem.
Music communicates in a different way to words. You feel it in your heart. And with ballet, it's the same thing. We can communicate with our movement And if one makes the realization that before languages were invented or before languages developed, people communicated with sounds, gestures. We communicate as dancers, as choreographers, with movement, but movement that really comes from the heart. The emotional aspect of it is terribly important.
O tej naszej pracy, o tym, jaki ona przyniosła efekt, najbardziej zawsze świadczy premiera. Tylko premiera prawdę nam powie.
It's a wonderful moment of the time to think back, the process of creating, the work with the dancers in this case, and how they've developed and where we are now, the beginning and where we are now. So it's a very, very exciting moment.
Momentu przed premierą niekoniecznie jestem wielką jego miłośniczką, dlatego że jestem cała napięta, bo chcę wreszcie wejść na tą scenę, chcę wreszcie, żeby muzyka zabrzmiała, żeby tancerze wyszli na scenę.
Ten ostatni tydzień to jest tydzień bez względu na to, jak byśmy się bardzo nie zabezpieczali, to w jakimś zakamarku naszego teatru jakieś nerwy się pojawią, czasami bardziej uniesiony tembr głosu.
Nie lubię czekać, jestem niecierpliwa. W związku z tym czekam i czekam, mówię, aż wreszcie przychodzi moment, jest dzwonek, mówię, pani dyrektor, zapraszamy, wchodzę i jestem wreszcie szczęśliwa, bo zaczyna się historia.
Performance is it's kind of alive. Always every day my body is different, my feeling is different. Even same space, same lights, but everybody feels a bit different. So I want to react each day a bit different way. So when I create the law, also like I'm asking myself that right now, right here, what I can see through my eyes.
It's not just movement, being a choreographer. It's looking at dancers, fitting them into what you want, and seeing something that perhaps they don't even see, realize themselves, and then bringing that out on the stage.
For me, it's a really nice way of working because I also start to create a piece by myself. I know that during the process, so much things changing, not up to choreographer, also up to the dancers. This process is most important, also interesting part.
I love taking a dancer, looking for things in their character that I can bring out, so it's not just the movement. And I think I do that pretty well.
He's also giving me a lot of space that to create myself. And I also have a comfort that I can also give myself. And I think this creation that makes really unique.
If you're going in the right direction and you're producing positive results, that suddenly they go on stage and they're doing things that they didn't even know they could do, and expressing them through the movement things, then, that's for me the most beautiful feeling in the world.
Jednym z głównych słów, których uczymy się w akademiach teatralnych, to jest słowo pokora. Jeżeli chce się budować przekaz, trzeba często mocno nakarmić własne ego. I wtedy ta pokora jest takim pomocnym narzędziem, żeby to ego nie rozwaliło nam wszystkich ścian.
Na koncertach publiczność zawsze nas ocenia. Muzycy zawsze nas oceniają za to, jak wykonujemy swoją pracę. W związku z tym zawsze jesteśmy oceniani. Wszelkie słowa recenzentów pomagają, ale też czasami szkodzą. Dlatego tak ważne jest, żeby z pokorą przyjmować wszelkie komplementy i przyjmować z dystansem wszystkie te przykre rzeczy, które o nas piszą. Krótko mówiąc, trzeba mieć dystans do tego i robić swoje najlepiej, jak potrafimy.
Teatr to gra zespołowa, bardzo specyficzna, ponieważ jest to zbiór indywidualności. Każdy zespół, zespół orkiestry, zespół chóru, zespół baletu są to wyjątkowe osobowości artystyczne, artyści, którzy umawiają się na to, że właśnie teraz zrobią coś wspólnie, zrobią to zespołem.
Dance is one language, and it doesn't matter where you come from. There are now in most ballet companies all over the world a mixture of nationalities.
It's quite natural for the dancers. Even big difference, it sometimes makes more interesting work. Like a chemical, something comes up naturally. I think that's most fun of this, our uniqueness.
We have Japanese, we have all sorts of Europeans, and Poles as well, of course. Let's not forget the Poles. Each one brings their background to put in the pot, so to speak. And for me as a choreographer, it's up to me to mix that, that it becomes a nice indigenous mix.
Wielu z nas trochę ten świat odrzuca, myśląc, że on jest za jakąś szklaną taflą, że to jest w ogóle coś dla innych, nie dla mnie. Ważne jest też zadanie sobie tego pytania, dla kogo opera może być. Otóż może być dla nas wszystkich tych, którzy potrzebujemy spokoju. Po prostu.
Opera jest dla wszystkich, dla najmłodszych, dla najstarszych, dla człowieka z różnymi zawodami. Najlepszym przykładem jest to, że dzieci, które przychodzą do opery, świetnie się w operze bawią. Mój syn potrafi ileś razy siedzieć na moim przedstawieniu i za każdym razem być tak samo zachwyconym.
No kurczę, opera to jest kilkadziesiąt osób, którzy grają w tym momencie dla nas na instrumentach, czasami też się zdarza, że używają elektroniki, że mamy chór, że to jest moc, nie? To jest moc. I jeżeli potrzebujesz tej mocy, to przyjdź.